Yo, witam Was na kanale A D. Ja się nazywam Alex i w dzisiejszym odcinku pomówimy sobie o szesnastu powodach, dlaczego warto chodzić na siłownię. Słuchajcie, stwierdziłem, że również zaproponuję Wam jakąś alternatywę treningową, którą będziecie mogli uskuteczniać na chacie przy jakimś minimalnym sprzęcie. Treningi będą trwać około trzydziestu do czterdziestu minut, będą składać się na nie mobilka, stabilizacja, aktywizacja, zwiększanie zakresów, trening siłowy, skille, czyli pełnoprawny trening, który będziecie mogli wykonać nie wychodząc z chaty.
To daj piątaka. To jest jakaś zorganizowana akcja? Taka akcja, żebyś dał piątaka.
Akcja będzie się nazywała Day Piątaka i każdy trening będzie kosztować jedyne pięć złotych. Dodatkowo, jeśli podzielicie się tą informacją na swoim wallu, umieszczając post z linku poniżej, to kolejny trening dostaniecie za darmożkę. Dobra, to lecimy z tematem dzisiejszego odcinka. szesnaście plusów chodzenia na siłownię w dwieście czterdzieści sekund. Po pierwsze, najbardziej oczywisty plus jest to zwiększenie waszej masy mięśniowej oraz siły, dzięki czemu wszystkie czynności dnia codziennego staną się dużo prostsze. Dodatkowo do tego arsenału ruchowego mogą być dołączone inne czynności, na które zwyczajnie nie mieliście siły. Po drugie, skraca zdecydowanie czas, które jedzenie potrzebuje, żeby pokonać z punktu A do punktu B. Dlaczego to jest ważne? Gdyż żarcie, które zalega w waszych kichach, oczywiście powoduje różnego rodzaju choroby oraz zaburzenia związane z układem trawiennym. Może to również doprowadzić do raka jelita grubego, czego oczywiście bardzo nie chcemy. U osób trenujących regularnie od dwóch do trzech miesięcy czas ten zwiększa się aż o pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent. Po trzecie, wraz ze wzrostem waszej masy mięśniowej wzrasta metabolizm spoczynkowy waszego ciała, a co za tym idzie, palicie kalorie nic nie robiąc. Jeśli chodzicie kilka miesięcy regularnie na treningi, wzrasta ten metabolizm o jakieś siedemdziesiąt procent, co daje nam sto do stu dwudziestu kalorii w skali dnia. Jeśli podsumujemy to w skali tygodnia, daje nam to około trzy cztery pączki, które możecie zjeść bezkarnie. Po czwarte, polepsza metabolizm glukozy w waszym organizmie, a nie jest tajemnicą, że cukier w dzisiejszych czasach dodawany jest absolutnie wszędzie. I im lepiej wasze ciało radzi sobie z tym draniem, tym lepiej dla was i spada na łeb, na szyję ryzyko zachorowania na takie choroby jak cukrzyca oraz insulinooporność. Nic tak nie wspiera diety odchudzającej jak trening siłowy, który niczym buldozer wgryza się w waszą tkankę tłuszczową. Po szóste, ma bardzo pozytywny wpływ na profil cholesterolu w waszej krwi. Po siódme, obniża spoczynkowe ciśnienie krwi, dlatego u wszystkich osób mających problemy w tej materii zamiast tabletek trening. Po ósme, polepsza mineralizację, a co za tym idzie odporność i kondycję waszych kości, dzięki czemu są one dużo bardziej odporne na złamania. Dowiedzione jest też badaniami, że prawidłowo wykonywany trening siłowy może zahamować, a nawet w niektórych przypadkach cofnąć zmiany wywołane reumatyzmem. Dziewiątka jest najlepszą bronią w walce ze wszystkimi bolączkami dwudziestego pierwszego wieku, a zwłaszcza z bolączkami w odcinku lędźwiowym czy z porozwalanymi kolanami. Przez to, że trenujecie, stabilizatory waszego ciała zaczynają wzmacniać się i pracować dużo lepiej, dzięki czemu wasze biedne stawy mogą w końcu odpocząć. Dyszka, prawidłowo skrojony trening może zwiększyć twoją mobilność, stabilność, a także gibkość. jedenaście. Nic tak nie wzmacnia waszego układu krwionośnego jak trening siłowy, a wiecie lub nie, choroby związane z układem krwionośnym są największym zabójcą dwudziestego pierwszego wieku i rok w rok około trzydzieści procent wszystkich zgonów jest właśnie z tym związane. Dlatego jeśli chcecie trenować waszą pikawę, musicie trenować wasze mięśnie, innej rady nie ma. dwanaście. Nie możemy też zapominać o polepszeniu pracy systemu oddechowego, dzięki czemu szaleńcza pogoń za tramwajem czy też ucieczka przed bandą kiboli nie będzie stanowić już dla Was żadnego problemu. trzynaście. Chodząc regularnie na siłownię, zaczynacie wyglądać zdecydowanie lepiej, co w pozytywny sposób przekłada się na Waszą samoocenę oraz pewność siebie. A nie muszę chyba nikogo przekonywać, jak ważne to jest w codziennym życiu, a także relacjach z innymi ludźmi. czternaście. Jeśli już jesteśmy przy kontaktach międzyludzkich, to Wasza sfera seksualna zdecydowanie zyska na Waszej zajawce siłowniowej. Po pierwsze, będziecie mieć większy wybór, jeśli chodzi o partnerów seksualnych. Po drugie, sam akt wskoczy na kolejny level, między innymi za sprawą polepszenia pracy układu oddechowo-krwionośnego. Sorry, musiałem o tym wspomnieć. Jeśli chodzicie regularnie na siłownię lub też na zajęcia zorganizowane typu crossfit, poznajecie masę fajnych ludzi, a nie muszę chyba nikomu tłumaczyć, jakie życie staje się łatwe, jeśli znacie odpowiednie osoby. szesnaście. Na koniec zostawiłem coś, co nie będzie dotyczyć wszystkich, niemniej jednak jest to dość spory superlatyw. Jeśli regularnie chodzicie na siłkę, wasza wiedza oraz doświadczenie wzrasta, dzięki czemu możecie się jeszcze troszeczkę podszkolić i zrobić z tego swoją ścieżkę kariery zawodowej, która pozwoli wam zarabiać fajne pieniądze, robiąc to, co lubicie. To nie koronawirus. Nope! Jeśli przychodzą wam jeszcze jakieś plusy do głowy, to piszcie w komentarzach. Pokażcie ten filmik wszystkim tym, którzy nie są do końca zdecydowani, czy trening siłowy będzie akurat dla nich dobry. Przypominam też o naszej treningowej akcji. W opisie znajdziecie link do wszystkich informacji. Z mojej strony to na dzisiaj. Trzymajcie się i na razie.